Wyobraź sobie, że idziesz dziś do sklepu i za 100 zł kupujesz pełen koszyk zakupów. Za rok idziesz do tego samego sklepu, z tym samym koszykiem, ale 100 zł już nie wystarcza. Musisz zapłacić 110 zł albo 120 zł. I właśnie to, co sprawia, że pieniądz z czasem traci swoją siłę, nazywamy inflacją. Dziś w tym filmie wytłumaczę, czym dokładnie jest inflacja, jak działa krok po kroku, dlaczego powstaje i najważniejsze, jak inflacja wpływa na Twoje pieniądze, pensję i oszczędności. Bez trudnych słów. Na przykładach z życia. Najprostsza definicja inflacji. Inflacja to stały wzrost cen w czasie, czyli sytuacja, w której za te same pieniądze możesz kupić coraz mniej. I bardzo ważne, inflacja nie oznacza, że wszystko drożeje jednego dnia. Inflacja działa powoli, często niezauważalnie, ale jej skutki są bardzo silne. Prosty przykład. W 2010 roku bochenek chleba kosztował 2 zł. Dziś kosztuje od 5 do 6 zł. Czy chleb stał się luksusem? Nie. To pieniądz stracił na wartości. Inflacja to nie jest drożyzna. Wiele osób mówi, jest drogo, bo jest inflacja. Ale to nie do końca to samo. Drożyzna, ceny są wysokie. Inflacja, ceny rosną w czasie. Jeśli coś jest drogie, ale kosztuje tyle samo przez 10 lat, to nie ma inflacji. Inflacja jest wtedy, gdy ceny rosną z roku na rok. Dlaczego inflacja w ogóle powstaje? I teraz najważniejsze pytanie. Dlaczego pieniądz traci wartość? Powodów jest kilka, ale skupmy się na najważniejszych. Powód 1. Za dużo pieniędzy w systemie. Wyobraź sobie, że w małym miasteczku jest 10 domów i 10 rodzin. Każda rodzina ma 100 tysięcy złotych. Cena domu 100 tysięcy złotych. Teraz nagle każda rodzina dostaje kolejne 100 tysięcy złotych za darmo. Czy domów przybyło? Nie. Ale pieniędzy jest dwa razy więcej. Co się stanie z cenami domów? Domy zdrożeją. I dokładnie tak działa inflacja. Więcej pieniędzy, ta sama ilość towarów, ceny rosną. Powód 2. Rosną koszty produkcji. Wyobraź sobie piekarnię.
Piekarz musi zapłacić za mąkę, prąd, gaz, pracowników. Jeśli prąd drożeje, paliwo drożeje, pensje rosną. To, co zrobi piekarz? Podniesie cenę chleba. I tak inflacja przenosi się z kosztów na ceny. Powód 3. Oczekiwania ludzi. To bardzo ciekawy mechanizm. Jeśli ludzie myślą, będzie drożej, to kupują dziś. Wydają szybciej. Nie chcą trzymać gotówki. A to jeszcze bardziej napędza inflację. Inflacja bardzo lubi psychologię. Jak inflacja działa na twoją pensję? I teraz coś bardzo ważnego. Jeśli inflacja wynosi 10%, a twoja pensja rośnie o 5%, to co się dzieje? Realnie zarabiasz mniej, mimo że dostajesz podwyżkę. Prosty przykład. Zarabiasz 5000 złotych. Inflacja 10%. Twoja podwyżka 5%. Nowa pensja 5250 złotych. Ale ceny wzrosły tak, że potrzebowałbyś 5500 złotych, żeby żyć na tym samym poziomie. Inflacja zjada różnicę. Inflacja a oszczędności – największy wróg gotówki. Jeśli trzymasz pieniądze w gotówce albo na koncie bez oprocentowania, to inflacja działa przeciwko tobie każdego dnia. Przykład. Masz 100 tysięcy złotych na koncie. Inflacja 10% rocznie. Po roku twoje 100 tysięcy złotych ma siłę nabywczą 90 tysięcy złotych. Po 5 latach dużo, dużo mniej. Nominalnie pieniądze są te same. Realnie są warte coraz mniej. Czy inflacja zawsze jest zła? I teraz coś, co może cię zaskoczyć. Mała inflacja jest normalna i potrzebna. Dlaczego? Bo ludzie wydają pieniądze, firmy inwestują, gospodarka się kręci. Problem zaczyna się wtedy, gdy inflacja jest wysoka i trwa długo. Wtedy oszczędzający tracą, planowanie przyszłości staje się trudne, rośnie niepewność. Kto najbardziej przegrywa na inflacji? Najbardziej tracą osoby trzymające pieniądze w gotówce, osoby bez aktywów, osoby żyjące tylko z pensji. Najlepiej radzą sobie ci, którzy posiadają aktywa, rozumieją, jak działa pieniądz, inwestują długoterminowo. Ale o tym będziemy mówić w kolejnych filmach. Inflacja w jednym zdaniu. Jeśli miałbym podsumować inflację jednym zdaniem, inflacja to cichy podatek, który codziennie zabiera ci wartość pieniądza. Nie dostajesz faktury.
Ale płacisz go codziennie. Jeśli ten film pomógł Ci zrozumieć, czym jest inflacja, jak działa i dlaczego wpływa na Twoje życie, zostaw łapkę w górę. Zasubskrybuj kanał, bo w kolejnych odcinkach pokażę, jak chronić się przed inflacją, jak myślą ludzie, którzy nie tracą na pieniądzu. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.